Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w grze Flip, która jest za darmo na Steamie. E, ok, pokażę Wam proste układanki. Przejdziemy sobie tak z dwa levele. Tutaj mamy wzór, który mamy ułożyć. I my możemy działać tylko w taki sposób. Czyli obracać. Na początku jest łatwo, <laughs> potem już niekoniecznie. O, jednym ruchem, nice. E, to tak. Ok, play na order. I sobie tak układamy, potem mamy na przykład już więcej kolorów. Tego już nie będę układać, bo tu po prostu trzeba kręcić. <laughs> Dzisiaj powiedzmy sobie szczerze, nie, że nie mam na to siły. Um, ok, więc jakie mamy jeszcze inne puzzle? Mamy takie, że tutaj będzie trzeba jakoś przesuwać, więc jeszcze bardziej zamotlane. Mamy jeszcze takie coś. I musimy odpowiednio tutaj zrobić, żeby to rozplątać. I mamy jeszcze hardkorowe puzzle z obrazkami. Trzeba tak ułożyć, żeby to wyszło, więc też jest multum zabawy, a gra jest za darmo, kiedyś była płatna. Także jeżeli szukacie czegoś dobrego na single player, to serdecznie polecam. Okej, trzymajcie się, cześć!